Mówiono o nim, że to najzdolniejszy leń świata. Na treningi przylatywał helikopterem albo nie przychodził w ogóle. Diabelski uśmiech i niesamowita pewność siebie zaprowadziły go do Barcelony oraz do Mistrzostwa Świata z Brazylią. Strzelał gole na 5 kontynentach, a o swoim kolorowym życiu mówił wprost: noc zawsze była moim przyjacielem, kiedy wychodzę na miasto, to jestem szczęśliwy, a kiedy jestem szczęśliwy, to strzelam gole. Zapraszam Was na opowieść o jednej z najbardziej fascynujących postaci w historii piłki. Będą tu anegdoty z Cruyffem, zapach Mundialu 94, hat-trick przeciwko Realowi Madryt i kulisy straconych 5 milionów dolarów, przez które Romario wylądował w sądzie w Lublinie. Czasem aż trudno uwierzyć, że ta kariera wydarzyła się naprawdę. Historię Romario naturalnie trzeba zacząć od faweli, miejsca, gdzie bieda i przestępczość od zawsze szły w parze z niezwykłą zdolnością tworzenia piłkarskiej magii. Urodził się w 1966 roku w Rio de Janeiro. Od początku nazywany był Baixinho, czyli maleńki. Przy narodzinach ważył mniej niż 2 kg, ale ta pozorna kruchość stała się jego największym atutem. Niski środek ciężkości, niewiarygodna zwrotność i szybkość – to wszystko w przyszłości uczyniło go wyjątkowym. Dorastanie w Jacarezinho, faweli w Rio, nie było łatwe. Jego rodzina żyła w skrajnej nędzy, w mieszkaniu bez bieżącej wody i prądu. Matka robiła co mogła, by zapewnić synom choć namiastkę domowego ciepła. Ojciec oscylował między pracą a alkoholem, z dużą przewagą tego drugiego. Dla chłopca z faweli drogi kariery były trzy: drobny robotnik, drobny przestępca albo piłkarz. Romario, jak wielu innych brazylijskich magików, zdecydował się spróbować tej trzeciej opcji i zrobił to z przytupem.